Okej, to jest odcinek z Minecrafta Xbox Edition. Otóż próbowałem już dwa <laughs> razy nagrać ten film.
Zapomniałam włączyć hepa, no sorry.
Ajajajajajajaj, ajajaj, au, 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 au. Będzie bolało, ale będę musiał.
Tepa.
Kurczę.
Wiesz co, ja wiem, co zrobię. Ja się schowam, ustawię noc i...
I teraz mam cię. Owca!
Wiesz, Mikołaj, co ja zrobię? Ja wiem. No sorry.
I uwaga, będą odcinki z Diablo 3 Reaper of Souls z ekipą.
Może. Z koleżkami.
Tak.
Ze mną też.
Będzie Szymon Mlonek, a także Dawid, a także Extris i ja z moimi postaciami, Feniksem i Lotarem.
Nie wiem. Coś takiego. Nie wiem, tak się nazwał diabeł, dobra.
I uwaga, jeśli chcielibyście mnie pokonać jako moja postać jako Feniks, to musicie się postarać, bo mi się ciągle regeneruje życie.
Słabo.
Jestem niemal nieśmiertelny i mam najlepszą broń. I dwa legendarne pierścienie.
Tam jest twoje przed tobą rzeczy, bo się dedną. No, krótko graliśmy, ogólnie zaczęliśmy dopiero co.
No gini!
A z Diablo ogólnie ja nie będę nagrywał, no bo... No bo tak. On będzie nagrywał, u niego będzie tylko to.
Są wszystkie moje hajsy.
Jak ja mówiłem, jak powiem, to ja będę miał też swoje konto, Szymon Mlonek, oj, może będzie.
I tak ma konto na YouTube, tak więc będzie dobrze.
No, może będę wrzucał filmy też z Minecrafta właśnie z tego.
No, mam dwie skóry.
No sorry, wiem, że Minecraft już jest stary, no.
Ale i tak fajny jest.
Jak się uda, to będą te...
I hejterzy, i jeśli ktoś będzie hejtować po tym filmie, to niech to wypadł od YouTube'a, bo on się nie nadaje. YouTube...
To... Czekaj, czekaj, jeszcze...
O, wilk. YouTube ma być fajny.
Co ja chciałem... Czekaj, czekaj, co ja chciałem...
I bez hejtu.
Co ja chciałem powiedzieć?
To moja wizja YouTube'a bez hejterów.
Czekaj, co ja chciałem powiedzieć? A, może jak mi się uda, to będzie The Escapist jeszcze. Będę nagrywał.
O mnie jest, ale niestety był. Bo teraz mam ograniczenia komputerowe. Idioci.
Noc. Zaraz włączę dzień. Albo wiem, co zrobię.
Okej, mam dużo materiału.
Powiedziałem, że będę chamski? Czy nie?
Nie.
A to właśnie będę chamski. Ustawiam noc i hard.
To Jezus.
<laughs> Widzicie?
Okej.
Hard. I to jeszcze mu Adventures ustawię. <laughs> Nie no dobra, nie chcę być taki. Nie creative. Survival, normal, normal. Ale noc już była, noc już była. Normal, survival. Mogę włączyć deszczyk.
A mógłbyś do mnie przyjść, bo ja nie mam nic kompletnie. Jestem teraz bezbronny.
Ale ja jestem w dupie murzyna i nic nie widzę. O ile cię to pociesza.
Okej.
Patrz, a patrzcie, on ma takie dziwne, a ja mam o takie ładne, łatwiutkie. Zobacz, zobacz mój obrazek. Ogólnie nie możemy się patrzeć na swoje obrazki. Zobacz, Mikołaj. Zobacz na mój obrazek. Zobacz, jakie ja mam. Nie to, co ty. Patrz. Mikołaj!
Tak?
Ogólnie nie możemy się właśnie patrzeć na swoje obrazki.
Trochę masz słaby obrazek, ale może być. To by mi się przydało.
Boże, my sobie chodziliśmy zamiast zbierać kobla i drewno i gówno. Powiedz, że stać cię na kilofa.
Stać mnie na...
A masz drewno? Znaczy crafting.
Czekaj, sprawdźmy. Mam dużo drewna. Przeżyjemy.
No to zrób tam.
A ja sobie zrobiłem dziurę w ziemi.
Ogólnie może trochę poza odcinkami będziemy coś robili, ale... No,
Wolimy, ale wolimy nie.
wolimy nie. No.
No nie teraz, bo mi to zniknie!
Na pewno nie zawsze. No nie tak dużo będziemy robić poza odcinkami.
Przepraszam, jeśli widzicie moje kolano, ale po prostu ja muszę być teraz tak blisko.
O, bo on ma problem. Bo on ma problem. <laughs> Mogę ci podać ci kordy, gdzie jestem? Ja jestem...
Teraz to mi się nie przyda.
Do góry jest czarno, do dołu jest czarno, po prawo jest czarno, po lewo jest czarno. Sorry, ale sam nie widzę, czy do dołu patrzę, czy do góry, znaczy...
Jest rekordy. Okej.
Wiem, bo ja mam analoga, prawda? Ale... <laughs> To życie jest takie okrutne.
Okej, zbiorę crafting table.
Dobra, wychodzę.
Mam już jeden mieczyk.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, brawo. Jesteś na drugim końcu świata. Tak! Nie no, żartuję, 5 metrów ode mnie. Już pewnie.
Kurczę!
Wiecie, no bo w Minecrafcie metr klocek. Widzę cię! Idę.
Kurczę, ja go biję patykiem!
Cicho. Ja mam tutaj kickboxing.
Szybciej! Wycofuję się, nie dam rady!
O nie, koń! Jaki ty jesteś ostrzeliwany, murzynie.
Ja go biłem patykiem!
O, pająk, pajająk. Cześć, pająk. Ja chcę zabić pająka, bo ja chcę mieć łuk!
O, ja zabiję konia.
Kurde! Łuk, ale był blisko mnie i mnie nie pingolno. A jeszcze wcale życia przez niego nie straciłem? Nie, straciłem, okej. A jeszcze tak pięknie było.
Mam trochę świnioka.
Tylko dwa razy, trzy razy oberwałam. No nic nie... Jestem smutny.
Czekaj, drugi pająk.
Też oberwałem.
Kurde, zaraz zginę, ale dobra. Wszystko się robi dla sieci pająka. Pająka, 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 zaraz zginę, zaraz zginę.
Ja biję zombiaka.
Przez pająka mam dwa serduszka, zaraz zginę. Sorry, Mikołaj, ale wypadły mi sieci. I widzę kwiatuszki. To kwiatuszki? Gdzie są te kwiatuszki?